Dziki to nie tylko problem Polic, ale całej Polski. W miastach czują się swobodnie, niszczą zieleń i stanowią zagrożenie dla ludzi. We wrześniu odbyło się spotkanie w tej sprawie.
Konkluzja z tego spotkania była w zasadzie taka, no, że jedyną możliwością jest wystąpienie do starosty polickiego z decyzją o odłowieniu. Natomiast patrząc na to, co się dzieje w kraju, biorąc pod uwagę ten afrykański pomór świń, który już opanował w zasadzie cały nasz kraj i przecież Niemcy nawet budują podobno specjalny płot, żeby zagrodzić polskim dzikom przejście na niemiecką stronę. Ta decyzja na sam odłów mo- może nie być podjęta, może być podjęta tylko decyzja na odłów z uśmierceniem i pan starosta policki taką decyzję wydał.
Po decyzji starosty gmina znalazła firmę i podpisała z nią stosowną umowę. Zgodnie z umową zostanie odstrzelonych ponad czterdzieści dzików.
Mamy jakąś tam zapas, ponieważ to stado, które teraz jest, to ono liczy tam e, kilka czy nawet góra kilkanaście sztuk, no ale mamy jakąś rezerwę, że jeżeli jakaś e, inne stado by się pojawiło, czy inne ten, no to będziemy mieli możliwość też od razu zadziałać, już nie czekając na tę decyzję, bo wiadomo, że wydanie decyzji to nie jest dzień czy dwa, tylko no to trzeba z...
Zwlekanie z podjęciem decyzji byłoby narażeniem ludzi. Zostaną odłowione wszystkie dziki ze stada, które najczęściej nawiedza Police.
Kiedyś, jak nie było tego A S F-u, była możliwość odłowienia i, w-, i wywożenia i myśmy e, <clears throat> ze dwa czy trzy lata temu był taki słynny problem z tak zwaną łaciatą. E, myśmy ją odłowili i wtedy można było ją wywieźć po prostu, natomiast no teraz tej możliwości nie ma, w związku z czym musimy je odłowić i uśmiercić.
W ciągu ostatnich tygodni gmina rozpowszechniła w Policach plakaty przypominające, by mieszkańcy nie dokarmiali i nie straszyli dzików.